Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowę, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Oto słowo Pańskie. Rozpoczynamy Adwent, kolejny w naszym życiu czas, jak to słyszymy, oczekiwania na przyjście Pana. Czas oczekiwania. Ale pierwsze pytanie, które warto sobie zadać, czy my w ogóle na coś czekamy? Czy my jeszcze na coś czekamy? Czekamy, to znaczy, czy jest w nas jakaś tęsknota, jakieś pragnienie, jakieś oczekiwanie, że mam co do tego jakieś emocje też. Bo niestety świat, komercja i pieniądz nauczyły nas, że w sumie to już nie ma na co czekać. Tak? Jeszcze dobrze znicze nie zgasły na grobach na początku listopada, a już przecież mamy Mikołaje, choinki, prezenty, już reklamy. Że kiedy dochodzi do tych świąt, to już w sumie na coś my czekali. To już dawno przeszło. Ten nawet klimat, a przecież wiemy, że nie tylko o klimat chodzi. Czasem nam już się nawet nie chce. Byle pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt i, i byle do pracy. Czy my na coś jeszcze czekamy? Bo tym jest Adwent. I ten Adwent to nie jest tylko oczekiwanie na Boże Narodzenie.
O tym się nie mówi zbyt często, chociaż się mówi oczywiście, ale to jest też czekanie na powtórne przyjdzie, przyjście Pana. To znaczy ta tęsknota i ta, to oczekiwanie wybiega dużo dalej niż nasza doczesność. Słowo nam mówi dzisiaj, to Pan Jezus wprost nam mówi dzisiaj o takie niełatwe rzeczy, bo mówi o ociężałości serca. I że ta ociężałość, On mówi, że może przyjść przez obżarstwo, pijaństwo, przez troski doczesne. To trochę tak, jakby iść przez życie i ciągle patrzeć pod nogi. Wiemy, że jak się patrzy pod nogi, to w pewnym momencie człowiek może się, mówiąc kolokwialnie, wywalić. Po prostu. Dlatego Jezus dzisiaj daje nam jakby swoiste przykazanie, bo to brzmi jak przykazanie. Podnieście głowę. Podnieś głowę. I zobacz dalej niż tylko to, co masz pod nogami. Podnieś głowę. Idziesz do przodu, jesteś pielgrzymem. Za chwilę o tym będziemy więcej słyszeć, ponieważ nowy rok, który za chwilę się zacznie i od Wigilii już, kiedy papież otworzy święte drzwi na Watykanie, rozpocznie się rok jubileuszowy, który właśnie mówi o pielgrzymach nadziei. Jesteśmy pielgrzymami. Człowiek, który idzie przed siebie, nie patrzy pod nogi, bo nie zobaczy perspektywy, nie zobaczy tego, co jest dalej. A ociężałe serce, o którym mówi Jezus, może być na skutek różnych rzeczy. On sam mówi o obżarstwie, pijaństwie, o troskach doczesnych. I moglibyśmy powiedzieć, że potrzebujemy swoistego postu. <clears throat> Adwent kiedyś miał taki charakter, teraz troszkę mniej. Mówi się o radosnym oczekiwaniu na przyjście Pana. I dobrze, że ta radość jest podkreślana. Ale swoisty post może już nie od jedzenia tyle, nie od picia, chociaż tego jest dużo. Ale może potrzebujemy bardziej postu od nadmiaru bodźców, wrażeń różnych, reklam, zakupów. Może bardziej od telewizji, internetu i od tego, czym nas to karmi. Może bardziej od plotek, od rozsiewania niesprawdzonych informacji, czasem nieprawdziwych. Postu od obgadywania, od złego myślenia o innych, o sobie też. Postu od kłamstwa, które jest bardzo powszechne i rzekomo nikomu krzywdy nie robi. Rzekomo. Rzekomo jest nawet dla jakiegoś dobra, nie wiadomo kogo.
Tak sobie myślę, że tak, potrzebujemy jakiegoś rodzaju postu, ale każdy potrzebuje znaleźć swój post, ponieważ choroby duchowe są różne. Każdy z nas może czego innego potrzebować. Po co? Po to, żeby serce nie było ociężałe. Żeby podnieść oczy, podnieść głowę i zobaczyć coś dalej. A podniesiemy głowę właśnie wtedy, kiedy będziemy mieć pragnienia. Kiedy będziemy chcieli czegoś więcej niż tylko tego, co takie przyziemne, jak to przysłowiowe patrzenie pod nogi. Kiedy człowiek nie ma pragnień, to już na nic nie czeka. I niektórzy mówią, że te czasy nasze to są takie już era postchrześcijańska, że to chrześcijaństwo to już było, to się skończyło, że teraz to jest jakieś dogorywanie i patrzą na statystyki, że, mm, że to jest era nawet ponowoczesna, że ta nowoczesność to się też jakoś kończy. Jest w ogóle czasy, które nie wiadomo jakie są. Ale chrześcijanin to nie jest człowiek po. Chrześcijanin to jest człowiek przed. To znaczy, to co najlepsze jest przed nami, a nie za nami. Ponieważ wydźwięk tego post jest właśnie taki, że to już kiedyś to było, może się sprawdziło, ale teraz to już nie. Najlepsze jest przed nami. Pytanie, czy w to uwierzę i czy pójdę do przodu, wychodząc naprzeciw temu, co jest w jakimś sensie nieznane, ale co jest lepsze. Święty Ignacy mówił, że jak ktoś nie ma pragnień, czyli nie chce czegoś więcej, nie ma tęsknoty, za niczym nie czeka, to nie jest zdolny choćby do odprawiania rekolekcji, ćwiczeń duchowych. No bo on donikąd nie dojdzie. Niczego nie chce, to donikąd nie dojdzie. Ale mawiał też wtedy, że jeśli ktoś ma takie wrażenie, że nie ma pragnień, chociaż one może są, tylko przykrytą grubą warstwą popiołu, to niech prosi o pragnienie pragnienia, żeby mu się chciało. Panie Boże, daj mi tę łaskę, żeby mi się chciało. Tak jak czuję, że może mi się nie chce. Bo te troski doczesne i też to, co się dzieje na świecie, co czasem nam zabiera energię, siły i wojny, i kataklizmy, i różne rzeczy, też to, o czym Ewangelia dzisiaj mówi. A wszystkie moce będą wstrząśnięte. Czasem nasze życie też jest takie wstrząśnięte.
Czy jednak pragnę, czy jednak tęsknię za czymś innym i konsekwentnie będę szedł do przodu, żeby spotkać nadchodzącego Pana. Serce Boga bowiem jest jak oko cyklonu. Tam jest pokój i bezpieczeństwo. Chociaż wokoło jest zawierucha, chociaż wokoło wszystko się wali, kręci, nie wiadomo jak. W sercu Boga jest cisza i bezpieczeństwo. I warto do tego serca Boga powrócić. Ostatnia encyklika papieża Franciszka jest o sercu, o sercu Boga. Warto do niej sięgnąć. A z tym związany jest jeszcze jeden aspekt. Kwestia nadziei. Czy mam nadzieję na coś jeszcze? Powiązane. Czy na coś czekam? Czy mam nadzieję? Pośród tego świata, który zdaje się, że czasem nie ma nadziei na nic. Dlatego próbuję żyć tu i teraz, co też jest ważne, ale w tym kluczu może człowieka zagubić albo wpuści go w taką karuzelę, z której trudno będzie mu wyjść. Czy mam nadzieję? Wielu ludzi nie znajduje sensu życia, sensu swojego własnego życia, sensu życia w ogóle. Ale czy my jako wierzący, jako chrześcijanie mamy nadzieję? Jezus, który dzisiaj daje nam to mocne słowo: podnieście głowy, nabierzcie ducha. Dlaczego? Bo pośród tego, co się dzieje i na zewnątrz, i tego, co odkrywasz w sobie, przychodzę ja, Pan, Zbawiciel, miłujący człowieka, jedyny Zbawiciel, Mesjasz. Czy w to wierzę? Że On nadchodzi i On jest tym, który nie przestał trzymać tego świata w swoim ręku. Nie zostawił świata. Nie odszedł. Patrząc na to, jaki człowiek jest, nie zostawił go. Tylko właśnie jest w środku tego, co się dzieje. Nawet gdy dla nas to jest przerażające. On jest obecny. Nieustannie. I mało tego, obiecał, że będzie z nami aż do skończenia świata. Nigdy człowieka nie zostawi. To nam się czasem wydaje, że go nie ma.
Czy ja uwierzę w to, że w Nim jest spełnienie moich pragnień? Owszem, mogę uwierzyć słowu, które mówi telewizja, internet, świat wokół mnie, ale czy to mi daje życie? Czy to mi daje energię? Czy to napawa mnie nadzieją? Bo jeśli nie, to tenże sam święty Ignacy powiedział, to nie jest dobrego źródła, to nie jest z prawdziwego źródła, to nie jest prawda. Ponieważ prawda zawsze podnosi. Prawda zawsze daje głęboki oddech. Prawda zawsze daje światło pod nogi i daleko wypuszcza to światło, jak długie światła w samochodzie. Ale czy ja chcę tego słuchać? Słowa Boga, który mówi, najlepsze jest jeszcze przed nami. Nic się nie skończyło, to się dopiero zacznie. I to słowo tak brzmi jak koniec świata. Ale przecież może być jakiś koniec świata, tylko że zaraz następny jest początek. Tak jak rok liturgiczny. Coś się kończy i coś się zaczyna. Czy ja w to wierzę? Czy ja w to uwierzę? I na to wszystko Jezus mówi dzisiaj: nabierzcie ducha i podnieście głowę. I mówi też dwie rzeczy, dwa słowa. Czuwajcie i módlcie się. Można powiedzieć, to jest program na Adwent. Nic więcej nie musicie robić. Co to jest czuwać? To jest otworzyć oczy i być świadomym. Zacząć świadomie żyć. Otworzyć oczy i uszy na rzeczywistość. Nie po to, żeby słuchać plotek, czy tanich sensacji, tak? Albo tego wszystkiego, co karmi nasz lęk, dobijający nas czasem do ziemi. Tylko otworzyć oczy i uszy, żeby zobaczyć Boga przychodzącego. Nie tylko w Eucharystii, w drugim człowieku, w różnych wydarzeniach naszego życia, w poruszeniach serca. Boga, który jest bardzo delikatny i bardzo subtelny. Nie przychodzi z fanfarami, z trąbami. A z drugiej strony jest to Bóg, lubię to określenie pewnego jezuity z początku zeszłego wieku, jest tam ponad sto lat temu, który mówił: Deus semper maior, Bóg jest zawsze większy. Od wszystkiego i od wszystkich. Skoro tak, to kiedy trzymam się blisko Niego, a trzymam się przez modlitwę, dlatego Jezus mówi dzisiaj: módl się. Czuwaj, bądź świadomy i módl się. To znaczy bądź w relacji z Bogiem, bo kiedy jesteś z Nim w relacji, i czasem sobie myślę, że to jest trochę coś więcej niż tylko odmawianie pacierzy, które można odhaczać jak obowiązek, czasem przykry nawet, trudny, no ale przecież, żeby nie zgrzeszyć, to mam to.
Tylko to jest relacja, tak jak z drugim człowiekiem. Zażyła relacja z Bogiem. To wtedy, będąc tym Bogiem zawsze większym, jestem jak dziecko w ramionach swojego taty. A tata dla małego dziecka jest większy od wszystkich. To znaczy, choćby się świat walił i palił, nic mi nie grozi. Choćby moje życie wisiało na włosku, nic mi nie grozi. Ale jak słyszycie i czujecie, to nie jest o pewnikach. To jest o zaufaniu. To jest o ufności, o nadziei i to jest o wierze. O niczym innym. To jest o tym, czy chwycę rękę i ja puszczę swoje zabezpieczenia i pozwolę pójść za nim. Na Jego słowo. Panie, nie jestem godzien, ale powiedz tylko słowo, mi to słowo wystarczy. Jak Ty mówisz, że tak jest, to ja idę. I On dzisiaj mówi, nabierz ducha i podnieś głowę, bo zbliża się Twoje odkupienie. Zbliża się coś lepszego, niż Ci się wydaje i niż jesteś w stanie sobie nawet wyobrazić. Nabierz ducha i podnieś głowę. Nie bój się pragnąć, nie bój się tęsknić. Miej nadzieję, bo naprawdę to, co najlepsze, jest ciągle przed nami.